Słuchajcie, nie będę zabierał dużo czasu, bo wszystkie właściwości tutaj e, biznesu były wyłuskane wcześniej, ale chciałbym tak to wszystko zebrać w całość, żeby dać e, taką, takie krótkie przesłanie. Tak naprawdę o co chodzi? Co robić? Właściwie są trzy pytania. Pierwsze to jest dlaczego, drugie to jest co, a trzecie jak. Eee, ktoś tam jeszcze powiedział z kim, tak? Eee, dlaczego, co i jak? Dlaczego? Słuchajcie, tak naprawdę yy, kto, kto z Was czytał książkę Napoleona Hilla Myśl i bogać się? Powiem wam, polecam wam tą książkę z jednego powodu. Jest to najstarsza książka, która na świecie istnieje, jeśli chodzi o um, motywację, jeśli chodzi o inspirację do działania. Napoleon Hill jest ojcem wszystkich myśli motywacyjnych, inspirujących w świecie biznesu, na, na, na świecie w tej chwili. Na nim wzorują się tak naprawdę wszyscy. I on w tej książce zawarł taką bardzo jedną, bardzo wa- wartościową taką przesłankę, że czegokolwiek w życiu pragniesz, tak, musisz tego pragnąć bardzo mocno. E, bo tu możemy mówić naprawdę, możemy perełki rzucać, wiecie, same złote, e, jak osiągnąć sukces, co trzeba robić, ale tak naprawdę jeśli nie zadasz sobie pytania, jeśli nie będziesz wiedział w swojej drodze życia, na swojej drodze życia, czego pragniesz, do czego zmierzasz, dokąd idziesz, tak? Quo vadis, co chcesz osiągnąć, to nie będzie to miało żadnego znaczenia istotnego. I Napoleon Hill twierdzi, wręcz podkreśla to, że to pragnienie musi być tak silne, jak pragnienie, nie wiem, złapania łyku powietrza po pięćdziesięciu sekundach na przykład, czy po minucie. No ile jesteście w stanie wytrzymać na przykład, zamknąć usta i nie oddychać? Nie wiem, minutę, dwie, to w pewnym momencie podświadomość i psychika już po prostu zaczyna panikować, tak? Pragniesz łyk powietrza, pragniesz po prostu a, tego, no po prostu tak jakbyś miał za chwilę umrzeć. To jest, to jest pragnienie, to jest, to jest wręcz, to jest walka. I tak samo powinno być z tym, pod tą odpowiedzią na pytanie, dlaczego masz cokolwiek w ogóle robić? Dlaczego chcesz, dlaczego chcesz w ogóle podejmować jakiekolwiek działanie? Wiecie, że wielu, wielu ludzi się w tym momencie tak naprawdę zaczyna targować ze sobą samym. Targować z tym, co a, chcą osiągnąć, z, ze swoim sukcesem. E, to, że tutaj była mowa o tym, żeby być entuzjastycznym, żeby być uśmiechniętym, to też wynika z tego, że wiesz, do czego, do czego zmierzasz, dokąd idziesz, jaki masz cel. Dlaczego robisz w ogóle ten biznes? Dlaczego podjąłeś się tego wyzwania, żeby w ogóle przyjść, żeby zacząć, żeby współpracować z tym człowiekiem, który cię zaprosił? Więc to jest zasadnicze pytanie.
Polecam tą książkę, bo e, właściwie jak przeczytacie tą książkę trzydzieści razy, to, to to jest naprawdę wtedy spełniona misja Napoleona Hilla. Ona tyczy się każdego zagadnienia, każdej dziedziny naszego życia. W jakiejkolwiek dzisiaj dziedzinie funkcjonujesz, to myśl i bogać się oznacza metafizycznie nie tylko bogać się finansowo, ale bogać się wewnętrznie. Staj się, sta, sta, stawaj się lepszym człowiekiem. E, a kolejne pytanie, co masz robić? Tak? No więc przede wszystkim kilka prostych zasad, kilka prostych punktów, które warto zapamiętać, budując biznes Rubicon, bo to są uniwersalne zasady dotyczące tej branży, tego rynku. Borys tu świetnie opowiadał um, między wierszami, bo mówił tu bardzo fajnie e, o tym, co, co, co trzeba, co należy robić. Tak? Że trzeba, on to taką fajną tutaj metaforę użył, że tysiąc planów, e, pokazując tysiąc planów w krótkim czasie, masz pewność, że będziesz na poziomie e, przynajmniej milionowego, milionowego dochodu, bo tak naprawdę jeśli osiągniesz poziom diamentowy, czy podwójny diament, słuchaj, dziewięćset tysięcy czy, czy milion złotych obrotów w twojej strukturze w rynku kawy, to do ciebie będzie wracała pokaźna kwota z powrotem w postaci czego? W postaci konkretnej kasy. Ale co trzeba zrobić? Przede wszystkim trzeba zadać sobie pytanie, z kim to robić. Tak? No bo nie można tego robić z drzewami, z roślinami, z zwierzętami. Trzeba to robić z ludźmi. Więc moje takie, wiecie, nasze takie właściwie przemyślenia i doświadczenia, zresztą to są uniwersalne, tak jak powiedziałem, to jest, to jest cały czas dopisywać funkcjonująco i powiększająco, jakby kontynuująco swoją listę potencjalnych partnerów i kandydatów do współpracy. I powiem Wam, zasada złota branży jest taka, że najlepsze biznesy robisz z obcymi. Nie z znajomymi i nie z tymi najbliższymi, tylko z obcymi. Kto to jest obcy? To jest człowiek, którego jeszcze nie poznałeś. To jest ktoś, kogo możesz poznać. Wojtek wspomniał historię z, z lotu samolotem do, do Stanów. Myśmy przecież rok temu lecieli też y, wspólnie i była podobna historia. To było na pokładzie innych linii lotniczych, ale też w klasie ekonomicznej siedzieliśmy, chociaż ta klasa ekonomiczna na pokładzie to była linia lotnicza Emirates. Jak powiem wam, jak nie lecieliście jeszcze Emiratami, to jak przelecicie się Emiratami, stwierdzicie, że na ekonomicznej klasie lata się jak na przykład lotem w biznes klasie. Uwierzcie mi, taka jest kultura obsługi. Ale kobieta po jakby naszym takim kontakcie z nią, werbalnym, uśmiech, prawda, i ta, ta sama sytuacja, że komplement jakiś tam wpisaliśmy, poprosiliśmy, bo naprawdę była bardzo miła obsługa, to zaczęła przynosić nam po pół godziny osiemnastoletnią whisky z biznes klasy.
Na tacy. I ona to podkreślała, mówi, to dla was, mówi specjalnie z biznes klasy przy, przyniosłam osiemnastoletnią whisky. To, słuchajcie, to są takie małe dowody słuszności tej teorii, że kontaktując ludzi, poznając ludzi dzisiaj, bo wiecie, że wy możecie stworzyć swoją listę partnerów, którzy tak naprawdę, bo rozmawiałem z Wojtkiem w przerwie, najlepiej zarabiający ludzie, najlepsi gracze tego biznesu dopiero wejdą. Czy wiecie o tym? Że to dopiero my się dzisiaj spotykamy w tym gronie, jakim jesteśmy tutaj. I wiecie co? Część z was nie będzie już za pół roku. Taka jest prawda. Ja spotkam się z wami za pół roku i gwarantuję, że nie wszystkie osoby będą na tej sali. Ja to widzę. Ale będą tacy ludzie i są tacy ludzie na tej sali, którzy przyprowadzą pięć razy więcej nowych osób tutaj w Szczecinie i stworzą jeszcze większy zespół, który rozleje się po całej Europie. Ale dlaczego? Dlatego, że będą otwarci i konsekwentni w kontaktowaniu nowych osób. Słuchajcie, jeden z bardzo, bardzo ważnych punktów odpowiedzi na pytanie, co robić, to jest kontynuująco powiększać swoją listę kontaktów. To jest jakby elementarz w tym biznesie. Potrzebna jest lista kontaktów ludzi, których... A co to jest lista kontaktów? To jest po prostu to, co ty będziesz robił każdego dnia. Linia zaangażowania w tym biznesie, czyli targowanie się z twoim sukcesem, polega też na tym, że mówisz sobie dzisiaj nie, jutro. A jutro powiesz, a no może we wtorek zacznę, tak? To jest już takie, wiecie, to jest targujesz się, a to wiąże się z tym, że nie masz konkretnie sprecyzowanego tego, dlaczego to robisz. Bo jeśli masz silny... Dlaczego kobieta potrafiła, w jednej z książek czytałem, podnieść samochód ważący dwie tony, prawie. Podnieść. Dlaczego? Dlatego, że przygniotło jej dziecko. Natura nas wy, wy, wyposażyła w tak potężną broń, którą są endorfiny, którą są nasze hormony, którą są nasze emocje, że jesteśmy w stanie przekroczyć rzeczy niewyobrażalne. Wiecie, że w latach yy, poprzedniego stulecia, w tysiąc osiemset jeszcze, w dziewiętnastym wieku, yy, nie wierzono w ogóle, że człowiek potrafi przebiec poniżej dziesięciu sekund e, odcinka jakiegoś dystansu, to chyba chodziło o sto metrów. Wiecie, co mówili? Że człowiek się po prostu rozpadnie na kawałki. Że to jest niemożliwe. Konstrukcja naszego ciała w ogóle powoduje, że nie, nie będzie szans, żeby przebiec w o, o czasie krótszym niż dziesięć sekund. Powiedzcie to dzisiaj Usainowi Boltowi. To są, to są dowody na to słuszności, że my mamy w sobie tą moc. Każdy z was. Ale po prostu musimy to wykorzystać, musimy to wydobyć z siebie. E, mówiłem o tym, że jest ważna lista kontaktów. E, zobowiązanie to jest druga rzecz. Ty musisz się sam zobowiązać, jeśli podjąłeś decyzję, bo to jest ważne, żeby podjąć decyzję. Co to znaczy podjąć decyzję? Bo ktoś mówi, no ja już zdecydowałem, tak? Ale decyzja oznacza na przykład coś takiego, że jest impreza, tak jak dzisiaj, A ty dostajesz telefon, a wiesz, no jakiś tam wypad mi tutaj, no nie mogę być, bo to, bo wiesz, bo jest tam impreza, ja jestem zaproszony. To już są, to już są z jego strony sygnały, że on ani nie podjął decyzji, ani nie ma konkretnych powodów, dla których robi to, co robi. Po prostu, jak to Wojtek powiedział, przekonałeś go do tego, żeby on się zapisał. Ale on nie jest partnerem, z którym ty powinieneś tracić swój czas. Ty szukaj takich partnerów, którzy będą za tobą chodzić, którzy będą głodni tego, którzy będą dzwonić do ciebie, którzy będą mówić, słuchaj, co mam teraz zrobić? Ja powiedz mi, jak mam teraz zrobić poziom orła? Bo pierwsza rzecz, którą powinieneś nauczyć człowieka, sam zrobić orła i pokazać mu, jak zrobić orła. Nie tak oczywiście, stójkę, czy jak tą jaskółkę, tylko zrobić po prostu poziom, wprowadzić pięciu, tak, czterej głębokości w dół. Zegarek jeszcze wcześniej, tak. Tutaj zegarki już zostały rozdane, ale nie pierwsze i nie ostatnie. Jestem naprawdę pod pełen wrażenia i podziwu dla grupy w Szczecinie, bo y, powiem wam, jak na razie jesteście liderami e, impetu takiego, takie łapiecie momentum tutaj. I to jest bardzo dobry symptom. Za chwilę tu się będą sypały poziomy szafirowe e, i jestem przekonany o tym, że ta sala będzie bardzo szybko już tutaj za mała, żebyśmy się tu spotykali. I wa- bardzo ważna rzecz, słuchajcie, przy tym pytaniu, co mam robić? Kandydaci zobowiązać się na co najmniej osiemnaście miesięcy. Wiecie, że są ludzie, którzy oczekują sukcesu po miesiącu i tak jak tutaj ktoś wcześniej wspomniał, miesiąc minął, oni już są po prostu zniechęceni. Tak? No już im to wszystko, skrzydełka poopadały, słoma się wypaliła, słomiany zapał. Świat jest usiany dowodami, że biznes to jest konsekwentna realizacja wartościowego celu, wartościowego marzenia, ale w jakimś rozłożonym czasie. To nie jest tak, że ja już mówiłem o tych studiach. Idziesz na studia i po miesiącu mówisz, no to co, to dlaczego mi jeszcze magisterki nie dacie? Ja już chcę mieć po miesiącu magistra, tak? Czy tam licencjat mieć. Nie, kochany, trzy lata musisz przyswajać wiedzę. I to jest tak zrobione, że po prostu tak ma być. A jeśli nie masz wytrwałości, to sobie odpuść. Wojtek powiedział, że akurat studia są no jakby objawem, dla przyjemności się to robi. Uważam, że studia są fajne, zdobywasz edukację i nie ma nic w tym złego, ale też musisz być konsekwentny. W biznesie jest tak samo. osiemnaście miesięcy uważam i to mamy takie przekonanie tutaj i doświadczenie, że osiemnaście miesięcy w biznesie tego typu to jest, jest taki czas, gdzie jeśli zaangażujesz się i konsekwentnie, dzień po dniu, będziesz zbliżał się krokami szybszymi bądź wolniejszymi, ale każdego dnia będziesz realizował swój plan, to będziesz osiągał sukcesy. Nie można robić tego interwałami.
Tak jak nasze serce bije, tak? Trzeba to robić rytmicznie. Codziennie, codziennie, codziennie zbliżać się do swojego celu. Postawić sobie cel na przyszły miesiąc. Jaki jest cel na przyszły miesiąc, na przykład na, na marzec, jaki macie cel? Ile punktów chcę zrobić? Ile wprowadzić jeszcze partnerów do biznesu? Wiecie, że możecie spokojnie orła jeszcze w tym miesiącu zrobić. pięć, dziesięć. Prawda, Marcin? Czyli, słuchajcie, podsumowując, bo jest jeszcze kilka takich elementów, które chcę dodać. E, to jest zaangażowanie, ale ważna rzecz jest też taka. E, być klientem swojego sklepu, być klientem, produktem swojego produktu, tak? Można by tak to określić. To znaczy, słuchajcie, jest herbata, jest kawa. Jaki jest problem w tym, żeby regularnie w miesiącu zrobić te sto punktów? Jakiś, jakiś problem jest? Nie ma chyba, co? Wiecie, dlaczego nie ma problemu? Jeśli ktoś aktywnie działa i robi codziennie spotkania, robi codziennie kontakty, to potrzebuje takich małych, malutkich saszeteczek, które rozsypuje kawkę, herbatkę, zarazki tak zwane, tak? Czy wirusy? Wirusy. I rozdaje te saszetki. Wiecie, że po tym poznać człowieka, który bardzo dużo kawy potrzebuje i herbaty, oprócz tego, że ją wypija, to jeszcze rozdaje. To jest inwestycja, bo jeśli z tych rozdanych saszetek wprowadzisz pięciu nowych partnerów, zostaniesz orłem, twoja inwestycja się zwraca pięciokrotnie. Co to znaczy? To znaczy, że potrzebna jest regularność w obrotach. To jest po prostu nauczenie się, i tak jak Borys mówił, duplikacja idzie w dół, ale ta negatywna jest trzy razy gorsza niż pozytywna. Czyli trzy razy więcej negatywu pójdzie w dół, niż pozytywu będziesz chciał to, w to zaszczepić. Jeśli oczekujesz od swoich partnerów, żeby robili obrót co miesiąc sto, dwieście, trzysta punktów i też uwaga, minimaliści nie, odno- nie odnoszą szybko sukcesów, jeśli w ogóle odnoszą sukcesy. Co to znaczy minimaliści? To znaczy tacy, którzy mówią, a już stówę mam, jest trzeciego marca, to już sobie odpuszczam. To w ogóle nie będę robił żadnych zakupów. Słuchajcie, to jest, to jest takie podejście właśnie minimalistyczne. Ja wszystko na minimalistycznym poziomie będę robił, mam trzech pokazane na planie, to trzech wprowadzę, to sobie resztę zostawię na następny miesiąc. Nie, nie myśl w ten sposób. Jeśli masz wielką potrzebę, to będziesz robił codziennie i będziesz każdego dnia, nawet, nawet co drugi dzień będziesz zamawiał produkty, bo będą potrzebne tobie produkty do... E, słuchajcie, ta herbata teraz, która weszła. Sobie nie wyobrażam, żeby na takiej herbacie nie zrobić co najmniej pięćset punktów w miesiącu. Ona się będzie roznosiła swoim zapachem, aromatem po prostu we wszystkich domach. E, mało tego, możesz wprowadzić w swoim biznesie system barterowy. Ja to cały czas stosuję. Za każdą usługę, czy przyjemność, czy cokolwiek, gdziekolwiek jestem, korzystam z czyichś usług, nie wiem, fryzjer, mechanik samochodowy, ktokolwiek. Ja mu płacę, ale częściowo daję mu w naturze herbacianej. Czyli mówię po prostu, słuchaj, mam świetny biznes, ja do ciebie przyjeżdżam już od dwudziestu lat ze swoim samochodem, ale wiesz co? Chciałbym, żebyś parę herbat ode mnie też w miesiącu kupił. No, popierajmy się wzajemnie.
Rozumiecie mnie? To jest takie po prostu zdrowe podejście chyba do biznesu. Jeśli ja do niego jeżdżę, do fryzjera, na przykład do fryzjerki, mam swoją fryzjerkę, do której jeżdżę, się obcinam z całą rodziną, dlaczego ona nie może kupić ode mnie herbaty raz w miesiącu? Yy, czyli mamy, podsumowując jeszcze raz, mamy, mamy listę kontaktów, e, mamy zaangażowanie, mamy obroty punktowe, tak? I mamy przede wszystkim bardzo ważną rzecz, system. System, który funkcjonuje i który jest doświadczeniem ponad dwudziestu lat wielu z nas. Wiemy doskonale, że grupa, jeśli będzie się rozwijała, jeśli będzie się dynamicznie rozwijać, to potrzebuje informacji, potrzebuje wiedzy i wsparcia, zaplecza takiego. Nie da się stworzyć organizacji biznesowej, czy rynku konsumenta, czy rynku partnera biznesowego bez chociażby takich spotkań, które będą dowodem słuszności, że ten biznes działa. Wiecie, że co miesiąc powinny, i takie będą się odbywać, spotkania, na których będziemy wynagradzać czy uhonorowywać nowe poziomy, nowych partnerów, którzy weszli do biznesu, którzy osiągnęli sukcesy, bo to jest pokarm. Nawet jeśli tobie przez cały miesiąc nic nie wyszło z tych spotkań, chociaż wątpię, żeby przy takiej skuteczności, która w tej chwili tutaj jest, żeby no po prostu, to chyba zależy od tego, że nie poinformowałeś swojej twarzy o tym, że jesteś uśmiechnięty i zadowolony. Jeśli idziesz jako smutas do drugiej osoby, to uwierz mi, możesz mieć najlepszą broń w ręku, ale nic nie zdziałasz. Po prostu musisz się uśmiechać, musisz być entuzjastyczny. Ktoś mi kiedyś powiedział dawno temu, że powinieneś nosić szpilkę nawet z tyłu gdzieś w kieszeni, żeby się, żeby się lekko tak, wiesz, przed spotkaniem albo przy spotkaniu kłuć w ten pośladek, żeby się, wiesz, pobudzać energiczniej bardziej. Być entuzjastą, być, być, wiecie, to musi być, wychodzić z twojej twarzy. To, to tak jak, pamiętacie tą, ten moment z Szczęśliwego Nowego Jorku, jak Boguś Linda opowiada tym swoim współlokatorom, e, że mają, e, oczywiście nie będę tutaj używał, że, że mają e, po prostu, że oczy są zwierciadłem ich duszy. Oczy i twarz. Czyli mają się uśmiechać. Mówi, boss mi powiedział, mam wziąć, wziąć lusterko do ręki i uśmiechać się do lusterka cały dzień. Po prostu informować twarz, że jestem szczęśliwy. I uśmiechać się do ludzi. A ktoś powiedział, ale jak tu się uśmiechać? Jak życie jest tragiczne i smutne i w ogóle tyle biedy dookoła. To jest właśnie biznes. Masz pokazywać, że jesteś entuzjastyczny, a samo przyjdzie po chwili a właśnie to, to uczucie do ciebie. To jest, to jest nieodzowny element. E, czyli mamy tak naprawdę e, kilka takich bardzo ważnych e, elementów, czyli lista kontaktów, e, swoje własne osobiste zakupy, czyli robimy obrót, robimy ten, tą, tą kwalifikację comiesięczną, Spotykamy się i kontaktujemy, rozdajemy. Marcin, jak rozdajesz saszeteczki, to co mówisz, dając komuś tą saszetkę, tą, tą, ten wirusik? Masz jakieś konkretne swoje uniwersalne przesłanie, które, czy po prostu mówisz, słuchaj, to jest nowy, nowa marka kawy na rynku, którą wprowadzam w tej chwili, promujemy nową markę kawy i herbaty. Wiesz, to jest pierwsza kawa na rynku, która może płacić rachunki w twoim domu. Jak kawa rachunki płacić? Słuchaj, spróbuj najpierw, powiedz mi, czy w ogóle będzie ci smakowała. Jak ci będzie smakowała, to opowiem ci szczegóły, na czym polega to płacenie rachunków. Wszystko. I możesz się z tym człowiekiem spotkać bez zobowiązań, przy kawie czy przy herbacie i opowiedzieć mu to. Jeśli masz opory, to zaproś partnera, który cię wprowadził do biznesu, to on mu to opowie. Oczywiście będzie to raz, drugi, trzeci, ale w pewnym momencie zaczniesz też raczkować. Zaczniesz też popełniać pierwsze błędy. To jest tak jak z tym małym dzieckiem, które pierwsze kroki robi. Jak, jak mamy są na sali, które wychowywały dzieci, to wiedzą, kiedy pierwsze kroki dziecko stawiało. To co, nabijałaś się z tego dzieciaka, jak on się przewrócił? Nie, zachęcałaś go do tego, żeby te kroki zaczął stawiać, żeby pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, podobnie jest tutaj. Będziemy zachęcać do tego, żebyś sam każdego dnia jeden, dwa, trzy razy spotykał się z ludźmi, może nawet więcej, bo słuchajcie, w piętnaście minut można przedstawić ten projekt. I tu jest moje ostatnie właściwie pytanie, które, które powinniśmy sobie zadać. Jak to robić? Jak najczęściej i jak najszybciej. Jak najczęściej, jak najszybciej. Nie da się wytrzymać dnia bez... Ile, ile jesteśmy w stanie wytrzymać, nie wiem, czasu bez jedzenia, bez picia? No są określone jakieś tam dni, czy godziny, czy, czy tygodnie. Ale nie da się zbudować solidnego biznesu bez przynajmniej jednego spotkania dziennie. Ja już mówię taką naprawdę, wiecie co, wersję dla leniwych. Jeden raz dziennie wypić z kimś kawę i pokazać komuś projekt. Jeden. To masz trzysta sześćdziesiąt projektów rocznie. To możesz oczekiwać, masz pełne prawa, żeby oczekiwać, że coś się pozytywnego wydarzy, a na pewno się wydarzy. To ci gwarantuję, bo jeśli się jeszcze podłączysz pod system i tych ludzi zaczniesz zapraszać na takie spotkania, oni zaczną słuchać płyt, zaczną przychodzić na takie spotkania. Degustacje są co tydzień. Grupa w Szczecinie robi co tydzień spotkania, tak?
Tak.
Wszystko jest, słuchajcie. Macie możliwość przyprowadzać osoby i wiecie co? Jedna osoba, jeden strzał. Ja sobie nie wyobrażam, żebym chodził dwa tygodnie za jednym człowiekiem i on mnie zwodził, a wiesz, może się zastanowię, wiesz co, może na następne spotkanie przyjdę i wtedy ci odpowiem. Tracisz czas. Jeden dzień, jeden człowiek. Drugi dzień, kolejny człowiek. To, to nie powinna być twoja tutaj, wiesz, usilna jakaś, nie wiem, błaganie tego człowieka, żeby on w końcu zdecydował, czy on chce, czy nie. Jeden strzał, jeden, jedno spotkanie, degustacja, było miło, smakowało, chcesz ze mną to robić? Nie? No to super, to cześć, następny.
I na tym polega cały proces. To jest proste, słuchajcie. To jest, to jest powtarzalne, to jest duplikowalne, to jest, to jest mechanizm, który można się nauczyć. Wiecie, dlaczego można? Bo jeśli nauczyłeś się jeździć na rowerze, jeśli zacząłeś jeździć samochodem, kto z was jeździ samochodem? To są czynności o wiele trudniejsze niż to. Bo picie kawy ma jedną, właściwie jedną, jeden, jednej rzeczy nie można robić. To też trzeba wiedzieć. Zawsze z tej strony trzeba pić. Wiecie o tym? Po tej stronie. Wiecie czy nie wiecie? Tak się nie napijesz. Musisz tak. I tego tylko trzeba się nauczyć. A napój, który jest w środku, zapewniam was, że jedny, jest jednym z najlepszych napojów w tej chwili na rynku, który możemy zaoferować miłośnikom kawy i herbaty. Podkreślam, szybko i jak najczęściej. Musisz być jak Kałasznikow na ciągłą serię oddawania strzałów. Po prostu codziennie seriami uderzać, rozsyłać informacje, rozsyłać saszetki, dawać, uśmiechać się, kontaktować. Wprowadzamy nową markę. Proszę swoją opinię na ten temat wyrazić. Tu jest ulotka, tu jest moja informacja. Jeśli mogę prosić, jeśli mogę prosić, czy mógłby Pan jakiś numer telefonu albo adres mailowy do siebie dać? Ja bym chciał zadać pytanie jutro, pojutrze, czy Panu nasza kawa smakuje. Wszystko. I masz kontakt wykonany. I idziesz z tym kontaktem do domu, zbierasz, spisujesz, dzwonisz, umawiasz się na spotkanie, zapraszasz po spotkaniu tu, na większe. Najpierw spotkanie jeden na jeden, potem przyprowadzasz na większe spotkanie, na którym goście przychodzą. Rejestrujesz, przychodzi na szkolenie, dowiaduje się, co ma robić. Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, to już jest, to już jest właściwie koniec, ale przyszedł mi do głowy jeszcze jeden pomysł. Muszę się z wami tym pomysłem podzielić. Można, to, można ten biznes budować y, jakby też y, troszeczkę z, jakby z innej strony, tak? Wyobraź sobie, jesteś kobietą, spotykasz się w poniedziałek w pracy z koleżankami i mówisz, i mówisz tak. Grasz taką lekko poddenerwowaną. I mówisz, wiecie co, dziewuchy? Słuchajcie, byłam, byłam na takim spotkaniu w sobotę, tam na, na, na basenie, no wróciłam taka wkurzona i czekasz na pytanie. A, a czemu wkurzona? Ty no spotkałam Ankę, wyobraź sobie, ty przez ostatni miesiąc siedem kilo schudła. Chodź, Aniu, bardzo proszę. Chodź, Aniu. Słuchajcie, to jest żywy przykład. Anusia od razu zmienia lekko tak, kameleonik od razu jest. Słuchajcie, to jest dziewczyna, ale powiem szczerze, ostatnio mi też mój kolega mówi, ty, schudłem pięć kilo. Ja mówię, poważnie w to wierzysz, w tą zieloną kawę? I teraz, jak spotkałem się Anię, mówię, ty, ale ślicznie wyglądasz. A ona mówi, piję zieloną kawę. Sam zaczynam w to wierzyć. <laughs> Słuchajcie, i siedem kilo, powiedz coś. siedem kilo mniej.
A siedem kilo? No tak, miesiąc czasu, dokładnie. Miesiąc czasu siedem kilo, pijąc jedną, jedną kawę zieloną dziennie. Tylko jedną.
Nie robię nic, ja robię Rubicon, tak? Nic więcej. <laughs> To od Rubiconu, tak. Rubicon działa cuda. Yy, parzę normalnie, zaparzam tak, jak jest napisane na opakowaniu. Czekam, aż troszeczkę przestygnie, bo, bo, bo jest za gorąco troszeczkę, żeby ją pić od razu. I nic więcej. To ja chciałam sprawdzić, jak działa. Czytałam mnóstwo artykułów, które są dostępne w internecie, ale jak ja nie spróbuję, to inni nie będą wiedzieli, tak?
Wiecie, wiecie jak Ani będzie...
Dziękuję.
Wiecie, to jest dla ciebie jeszcze wspomagacz.
A to pani za to brawo, pani to brawo, za to brawo.
Słuchajcie, wiecie jak Ani będzie łatwo budować biznes za miesiąc, dwa?
Za zielonej kawy bijmy brawo.
Powiem wam szczerze. Ania będzie ze sobą nosiła wyłącznie jedno zdjęcie. I powie, to jestem ja sprzed trzech miesięcy. I coś ci powiem, kolejka będzie się ustawiała. Zobacz, jakie to jest proste. Zobacz, ile jest możliwości robienia tego biznesu, bo te koleżanki hipotetyczne tam w tej pracy w poniedziałek, jak usłyszą, że któraś babka schudła siedem kilo, to nie ma siły, one będą dociekliwe, będą za tobą łazić. A co ona robiła? Ta, ta twoja koleżanka. Jakąś kawę kupuje w internecie. Ty się dowiedz gdzie. Tak będzie. I te, wiesz co, jak się będziesz czuć pięknie, jak będą za tobą chodziły osoby i będą chciały się dowiedzieć, gdzie tą zieloną kawę można kupić, która jest tak skuteczna. Aniu, dziękuję. I przepraszam, że tak się wyrwałem. Tak, proszę, proszę. Słuchajcie, chcemy was, chcemy was pożegnać w dobrych humorach, więc dowcip w wykonaniu, a nie taki ostry.
Nie, nie, ostry nie. Słuchajcie, o, to jest o, o basenie i tak dalej, dobrej kondycji. Taki dowcip na koniec. Piękny basen olimpijski, parę lat temu oddany, zresztą mój syn tu pływał, pływał na Mistrzostwach Europy. Tak, miałem okazję już tu być. Teraz ratownik, <clears throat> końcówka pracy i to chodzi o to, że dzięki tym produktom można po prostu dojść do dobrego wieku, tak, dobrej kondycji, w dobrej kondycji. Siedzi ten ratownik i przychodzi taka babcia, staruszka, tak, i on mówi, kurde, jeszcze na koniec, aktywny. No wstał, patrzy, ta babcia tak stanęła na tym słupku, nura, pod wodą, pierwsza długość, z powrotem kraulem, tu motylem, o co chodzi? Wyskoczyła, smarknęła, mówi, przepraszam panią bardzo, gdzie pani, gdzie pani tak się nauczyła pływać, nie? No, synku, mówi, ja byłam mistrzynią świata w pięćdziesiątym roku i w czterdziestych latach. Aha. A dobra, wyszła babcia, siedzi już się szykuje, bo to fajrant, nie? Ale jeszcze starsza przychodzi, nie? Taka, tak, kurde. A ona znowu, pa, skoczyła, pa, pa, tam z powrotem, motyl, motyl, cały czas motyl, wyskoczyła, smarknęła. Ej, a, a pani gdzie się tak nauczyła? Mówi, synku, ja byłam mistrzynią olimpijską przed wojną. Mnóstwo treningów, wiesz, no dzięki temu sportuję, tak, dobrze.
W pewnym momencie przychodzi taka zupełna staruszka, taka trzęsąca się tylko ledwo, nie? No nie, to już jest niemożliwe. Wyszła na słupek, salto w powietrzu. Nur do samej ziemi. Wyskoczyła za chwilę. Znowu, tam, tam, kraulem, pod wodą, pięć długości pod wodą. Kurde, jak delfin, jak rekin, jak rekin ze star... Tego. Wyskoczyła, smarknęła, tak się otrząsnęła. A no, przepraszam panią bardzo. Pani też jakaś mistrzyni świata albo mistrzyni olimpijska? Nie, syn, ja byłam dziwką w Wenecji.